Jestem przy obsłudze widowni, ewentualnie kieruję, w które drzwi trzeba wejść, jak ktoś jest niezorientowany, rozdawanie programów i taka ogólnie rzecz biorąc taka troszeczkę kierunkowa praca. Jest to wyjątkowa okazja do zobaczenia czegoś ciekawego. Jestem wśród młodych ludzi i z miejsca się lepiej czuję.
Rozdaję libretta, odpowiadam na jakieś e, pytania, jeśli ktoś jest gdzieś zagubi, gdzieś na przykład toaleta, ale kieruję na przykład do odpowiedniego miejsca albo rzędu.
Mi się bardzo podoba, ta praca jest idealna do tego. To już przyjechał monat. Tu trzeba słuchać muzyki poważnej.
Moja praca polega głównie na wspomaganiu Julki, która tutaj pracuje pierwszy raz i moim zadaniem jest głównie sprawienie, żeby ona czuła się tutaj komfortowo, żeby było jej ze wszystkim bezpiecznie, żeby rozumiała wszystkie zadania, które ma wykonywać. Po prostu widzimy na co dzień, że te osoby są i widzimy, że nie muszą być odseparowane od społeczeństwa, że są w stanie w obrębie tego społeczeństwa normalnie funkcjonować, że ich praca przynosi także innym osobom korzyść, że po prostu są ludźmi takimi jak my wszyscy.
Zapraszamy tak naprawdę wszystkich, którzy chcą nam pomóc. Jesteśmy otwarci na wolontariat. Lubimy pracować z wolontariuszami w każdym wieku tak naprawdę, bo są to zarówno seniorzy, osoby starsze, które poświęcają nam swój wolny czas, ale również osoby młode, studiujące, licealiści, którzy chcą z nami brać udział w tych wydarzeniach. Zapraszamy również do współpracy osoby z niepełnosprawnościami. Pomagają nam różne stowarzyszenia, przede wszystkim krakowskie. I rzeczywiście bardzo cenimy tę współpracę, cenimy współpracę z osobami z różnymi niepełnosprawnościami. Generalnie do zadań obsługi widowni szeroko rozumianej należy tak naprawdę opieka nad, nad uczestnikami koncertów, czyli pomoc w znalezieniu miejsca, czyli obsługa szatni, obsługa biletowa, rozdawanie różnego rodzaju programów, librett. I tak naprawdę jesteśmy takimi osobami, które powinny się w tłum wtopić, a jednocześnie, jednocześnie pomóc i sprawić, że uczestnicy koncertów będą czuć się komfortowo. Zapraszamy na naszą stronę internetową w w w kropka k b f kropka kraków kropka p l. Mamy w biurze koordynatora do spraw praktyki wolontariatu i naprawdę prężnie działamy.